Cześć, witam. Żniwa, żniwa i po żniwach. Można rzec, że kombajn ledwo co ostygł, a już trzeba brać się za kolejne zasiewy. Ruszamy z przygotowaniem stanowiska pod rzepak. Zestaw szybkiego reagowania już jest przygotowany, czyli szóstka z H T S-em i kirowiec numer dwa z pługiem. Przetestujemy go teraz w pługu, jeżeli chodzi o ciągnik. I standardowo na początku bardzo ważna sprawa, a mianowicie, czy ktoś z widzów y, zna jakąś firmę, ma jakiś dostęp do y, rur nierdzewek. Chciałbym zmodyfikować wydech na właśnie ładny, nierdzewny y, tłumik, prostą rurę o średnicy sto i o długości y, metr czterdzieści. Ponieważ, no tak jak widzicie, ten wydech no wygląda jak wygląda. Ja zmodyfikowałem tutaj trochę filtr powietrza, że niepotrzebny jest tutaj e, te, ten, ten króciec. No i po prostu, żeby też ładnie to się prezentowało, chciałbym zastąpić ten tłumik ładną, nierdzewną rurą o średnicy sto i mówiłem o długości sto czterdzieści. I oczywiście, żeby na końcu była też z nierdzewki ta, ta klapka, bo jak widzicie na chwilę obecną to, no to, to ta klapka to, <laughs> to jest rozwiązanie tymczasowe i awaryjne, ale lepsze takie jak wcale, bo pamiętacie, co tu było, kiedy, kiedy wydech był odsłonięty. Tak więc taka mała prośba, jeżeli ktoś, ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, gdzie takie coś załatwić, nabyć, to bardzo bym prosił. Kontakt w tej sprawie pozostawiam w opisie na maila. No i bardzo, bardzo chętnie za to zapłacę, bez żadnego tam problemu. Tak więc liczę na jakieś odpowiedzi. I drugi temat, że poszukuję klepiska do bizona giganta do kukurydzy. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Jak wiadomo, to jest bardzo duża rzadkość. Nie dość, że te kombajny są rzadkie, to i takie klepisko też jest rzadkość. Tak więc jak ktoś gdzieś słyszał, ktoś gdzieś widział, to ja bardzo, bardzo chętnie kupię takie klepisko. No i zapewne domyślacie się, jaki Łukasz ma plan. Kukurydza stoi, kombajn stoi, klepisko potrzebne. To już więcej nie muszę mówić. I ze wszystkich spraw to by było już na tyle. A teraz odpalam szóstkę i jadę rozlewać poferment, bo cysterna zaraz nadjedzie. Porozlewam kilka cystern, przyjadę, odstawię ciągnik, wsiądziemy, znaczy wsiądę e, kierowca i pojadę to zaorać.
Jestem na polu, szósteczka sobie pyrka. Niech się trochę jeszcze dogrzeje. Działka pod rzepak ozimy to jest ta, którą na wiosnę yy, głęboszowałem kirowcem jedynką. Stanowisko te znajduje się na trzeciej klasie ziemi. Trzecia A, trzecia B, trochę czwartej. Zresztą widać po strukturze ziemi, bryły, dobrze trochę popadało. No jak mówię, to jest, to jest ta trójka klasa. Czekamy, czekamy na dojazd cysterny. Ale widoczki to dzisiaj tutaj mam ładne. Fajnie to wygląda. Lejemy. Trochę ryzykowne, ale wszystko gra.
Palimy teraz kierowca. Dolewam trochę paliwa, bo mam mało. No i jedziemy to przykrywać od razu i orać pod ten rzepak. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze deszcz popadał w międzyczasie. No będzie na pewno ciągnik mocno się ślizgał. Dotarłem już na pole. Jesteśmy w drugim końcu, tak jak widać, tam daleko jest szóstka z beczką. I teraz tak, zaczynamy orkę tutaj w skład, ze względu na to, że tu mamy po tym śladzie jest zeszłoroczna bruzda i od niej zaczynamy. I dlatego też, że zobaczcie, tutaj na teren tej działki zachodzi kolejna działka. No i tutaj mamy taki, można powiedzieć, no, no kwadracik, cypelek, cypel, jak, jak zwał, tak zwał. I od tego tutaj zaczynamy. Rozkładamy pług. Pług już mam wstępnie wypoziomowany, ale to zaraz jeszcze się okaże po pierwszym próbnym przejeździe. Nie w tą, o, rozkładamy szerokość. Muszę iść, odkręcić jeden zawór, który znajduje się tutaj na wężu, jak widać, po to, aby tylne koło podporowe zjechało na dół, opuściło się. O, proszę bardzo, tutaj w tym miejscu. I to jest zawór założony przeze mnie ze względu na tą siedemset jeden, bo tam mówiłem, że tamta hydraulika w ogóle nie trzyma i do transportu po drogach po prostu podnoszę do końca, przychodzę i zakręcam, żeby koło nie opadało mi w trakcie jazdy. To jest takie techniczne, techniczny dodatek. A teraz ładujemy się i robimy próbę, jak to będzie się zachowywać. Powiem tak, ja pierdolę. Tego to się nie spodziewałem. U mnie jest tak sucho. Zobaczcie, zaraz wyjdę, to pokażę. Nie mogę ujechać. Normalnie nie mogę ujechać. Popadał deszcz, nalałem pofermentu, to jest wszystko ślizgie. Jadę bokiem dosłownie. Pług łupie, dosłownie łupie redli, a nie orze, bo jest beton. No jest po prostu beton. No nieporozumienie. Tego to ja się nie spodziewałem, no w życiu. Patrzcie jak ja, ja, patrzcie jak ja jadę. To nawet jazda nie jest.
No i weź coś zrób. Ja cię kręcę. To jest normalnie sucha ziemia, tu, tu nie ma nic wilgoci. Zobaczcie, jak ciągnik idzie. To, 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 to się w głowie nie mieści. Tak, tak muszę jechać. Jest, mówię, po wierzchu popadało. Ja dolałem jeszcze towaru. No i dziękuję, do widzenia. A pod spodem co jest? Czy to jest popiół? O, nawet widać, że Łukasz sypał wapno kiedyś. A kiedyś to w zeszłym roku. Nie mam pojęcia, co robić teraz. Zaraz wam to pokażę, jak elegancko idzie. Dobra. Zaraz może uda, no może się to uda. Co to ma być? Czy ja nie mogę dobrze pługa wbić? No ręce opadają, no już normalnie czasami, czasami to już mam dość tej branży. Kurwa mać. No i co to ma być? To ma być orka pod rzepak? Młotkiem to bym może to rozbił. Jezus Maria. Gdzie jest woda? Bezorkowo tu posiać. No. Powodzenia życzę. Ja już mam w tym roku chyba po rzepaku.
Zwęziłem pług jak tylko mogłem. No ciągnik nie ma problemu to uciągnąć, tylko jest trochę problem z przyczepnością. Ale jak już wjeżdżam w bruzdę, to jest jako tako. No ale no co mi to da, jak to jest popielnik. To jest popiół, to jest wszystko popiół. Już to trochę tak wszystko nagrywam w, w emocjach. Tyle w temacie. Dobra, próbujemy jechać, jeszcze wam to pokażę. Jadę tak pomału, bo jadę przy, przy miedzy. Widzicie, jak mam wąsko pług, jak nigdy. Ciągnik staje. To nie jest jakoś tak głęboko. Tutaj trochę złapało głębiej. Tam na dół. Ale zobaczcie, niczym, niczym się nie różni. O, za głęboko. Niczym nie różni się przejazd ten od poprzedniego. Niczym. Wyjechałem w bruzdy, bo patrzę się też do tyłu. Bo głęboko przód puściłem. Jeden półbieg szybciej. Za głęboko.
Co ja wam mogę więcej pokazać, moi drodzy widzowie? Rozlewam ten towar do końca, muszę to już dzisiaj wszystko zrobić. Moim obowiązkiem jest go teraz przykryć. Tak też jest w przepisach. No i muszę to jakoś zmęczyć. Bez dwóch zdań. Ale żeby tu coś posiać, żeby tu coś więcej robić, to ja tutaj nie mam pojęcia, co z tym dalej. No cóż, wszystko widać, wszystko jasne. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.